Na podstawie tego starego drzewa, z tej starej brzoskwini dwudziestoletniej, chciałbym Wam pokazać, jak wykonać letnie cięcie brzoskwini. Słuchajcie, ja tutaj, będzie mi to w tym roku niezwykle trudno pokazać z tego względu, że mieliśmy tutaj e, w tym roku takie naprawdę konkretne przymrozki i brzoskwinia jako takie e, drzewo szlachetne, no powiem szczerze, no bardzo przymarzło. I ja myślałem sobie, że moja ta brzoskwinia też tutaj obmarzła, tak? Że, ale okazało się, słuchajcie, że ze względu, że w tamtym roku również nie miała w ogóle owoców, to ona jakby wykazała niesamowitą moc, aby jednak coś zatrzymać, tak? Parę, parę owoców, żeby urodzić. Na przykład, na przykład tutaj, zobaczcie, tak, tak niby nie ma, ale proszę zobaczcie, tutaj jest coś, tak? Tutaj takie pojedyncze sztuki są, tam coś jest, tak? I tak, tak jakby tak poszukać, to naprawdę tego dosyć sporo tutaj jest, tak? Co to na przykład tutaj, o, proszę, tutaj są dwie na przykład, tak? Tu jest jakaś jedna, proszę, tutaj jest jedna, tam, tam jest kilka sztuk, zobaczcie, no także słuchajcie, trochę tego jest, tak? Trochę tego jest. I teraz trzeba, w moim przypadku, bo jeżeli wy macie więcej, tak? E, też jeżeli nie macie nic, no to też trzeba inaczej ciąć, ale na przykład w moim przypadku trzeba takiego cięcia letniego wykonać, takie cięcie letnie wykonać, aby po prostu te brzoskwinie, które już tutaj są, aby były jak największe, tak? Czyli na przykład, powiem wam, powiem wam, jak to na przykład teraz w tej chwili wykonać, tak? E, załóżmy, zobaczcie, na przykład tutaj mamy brzoskwinię, tak? Tutaj mamy brzoskwinię. O, i zobaczcie, i tutaj jest takie, taka gałązka, tak? To my musimy ją ściąć tu w tym miejscu, w tym miejscu ściąć, tak? To zostawić, to zostawić i tu w tym miejscu ściąć. I w tym miejscu na przykład te, ta gałązka, ona sobie tam dalej pójdzie, tak? Ona sobie tutaj dalej pójdzie i zastąpi nam to, co usuniemy. I cała moc pójdzie, żeby, żeby jakby soki pójdą, aby zasilić tą brzoskwinię, tak? No i tak słuchajcie dalej, na przykład tutaj w tym miejscu mamy tutaj brzoskwinię, tak? I zobaczcie, i tutaj mamy tak, o, tak, taki to jest pęd, tak? I tu jest brzoskwinia. I musimy ją na przykład tu ściąć, tu albo nawet tutaj zetniemy. I wtedy znowu, czyli po prostu, jak, czyli tak w skrócie, ucinamy zaraz za brzoskwinią, zostawiamy jeden, dwa pędy i za, za tymi dwoma pędami ucinamy. I wtedy cała moc, wszystkie soki pójdą w tą brzoskwinię. No i tak właściwie powinniśmy robić. To samo tutaj, zobaczcie, tak samo, nie? Mamy znowu jakąś tutaj brzoskwinię, o proszę, i ucinamy w tym miejscu. W tym miejscu tniemy i to całe wtedy, yy, bo chodzi o to, że brzoskwinia ma takie tendencje, że najbardziej zasila nam końcówki pędów, tak? Tam najbardziej rośnie, żeby po prostu uciąć to, bo to niepotrzebnie nam jest, żeby ona nam rosła gdzieś tam w górę albo gdzieś daleko, tak? Trzeba jakoś tam też odpowiednio koronę ułożyć, tak? Dobra, zobaczcie, co tutaj jeszcze? Tutaj akurat mam, widzicie, tu jest dosyć dużo, to ja to wszystko zostawię, żeby po prostu jak najwięcej tych owoców mieć. Zobaczcie. No tak, tak w skrócie chciałem wam pokazać, nie? Może nagram też film osobny, jak ja to faktycznie tutaj tnę, tylko że to nie będzie raczej widać, jak ja gdzieś kamerę dam, musiałby ktoś mi nagrywać mnie, tak? Żeby to było widać. Musiałbym gdzieś kamerę dalej dać, a to nie będzie widać, bo po prostu w tej chwili te liście będą zasłaniały. Jeżeli będę, jeżeli wykonuję na przykład takie letnie, wiosenne czy zimowe cięcie, no to wtedy, wiecie, nie ma, nie ma tych liści, to wtedy widać, tak? Ja zbliżenie zrobię, ale tutaj niestety nic nie jestem w stanie wam pokazać. Tak, tak, tak w skrócie, nie? Na przykład, jeszcze raz, tutaj jest, no tu akurat na samym końcu jest, to, to nic za bardzo nie możemy zrobić, tak? Tutaj jest, tak? Czyli na przykład można tu ściąć, tak? Chodzi o to, żeby pościnać końcówki. To samo, jeżeli macie na przykład dużo brzoskwiń, tak? Mam takie jedno drzewo, to wam pokażę tam u moich rodziców, trzydziestoletnia brzoskwinia i tam wam pokażę, jak wykonać takie cięcie, kiedy jest na przykład dużo brzoskwiń, tak? Czyli po prostu też warto oberwać sobie kilka takich tych najsłabszych, bo brzoskwinia i tak ma takie tendencje, że ona będzie wam zrzucała. Dobra, tak myślę, że w skrócie wam powiedziałem, o co chodzi. Mam nadzieję, że to wykonacie, jeżeli macie dużo, bo naprawdę warto, bo ja czasami postanowiłem zostawić, albo nie miałem czasu, nie chciało mi się cokolwiek i powiem wam, te brzoskwinie są potem takie małe, jeżeli jest ich bardzo dużo. Natomiast jeżeli tak w tym przypadku mam ich e, bardzo mało tutaj, to dobrze jest uciąć, aby przygotować też tą brzoskwinię do kolejnych sezonów, do kolejnych lat, żeby ona też jakby nie, nie szła w liście, tylko żeby też miała takie zdrowe, młode pędy, e, żeby mogła mieć jak najwięcej owoców w przyszłych sezonach. Dobra, tak myślę w skrócie. Jeżeli wam się ten filmik spodobał, to zachęcam do polubienia tego filmu. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.